Oh, 1, 1, 2, 3, 4.
Piotrek, witamy Cię w kolejnym odcinku TurboFana.
Witam, cześć.
Ja tak pomyślałem sobie, że Rafał podjął duże ryzyko, zapraszając Cię do tego programu, albo Ty, że się do niego zgłosiłeś, bo Ty jesteś bramkarzem, prawda?
Tak, sobie.
Czyli może być tak, że Ty udowodnisz naszym napastnikom i pomocnikom, że mimo że jesteś bramkarzem, to potrafisz od nich niższa.
No presja na pewno jest troszkę niższa, nie? Na bramkarza. Niższa jest presja. Jak się nie uda, to trudno, no tylko bramkarz, nie?
Ale Ty, nie wiem, w ogóle wcześniej grałeś w polu, czy bardzo rzadko?
W polu rzadko, bardzo rzadko, bardzo rzadko.
Czyli cały czas tak naprawdę na bramce.
Tak.
Drużyna Kanonierzy, druga liga z tego co pamiętam.
Druga liga, tak.
Początek chyba tej rundy mieliście średni.
Taki słabiutki dosyć.
Gdzieś tam te niewysokie te porażki, ale jednak były. Teraz troszeczkę się, tak, odbiliście się, że tak powiem, właśnie od tego dna, jeżeli chodzi o tę rundę wiosenną.
No bo jedna porażka, dwa remisy, tak.
Walczycie o awans do pierwszej ligi.
Cały czas.
Jak to w ogóle jest, jeżeli chodzi o tę pierwszą ligę? Jak myślicie o niej w takiej dalszej perspektywie, że fajnie jest do niej awansować, ale nie oszukujmy się, tam jest bardzo, bardzo wysoki poziom i przypominamy sobie na przykład sytuację z drużyną Grochowa, która poczekała na przykład rok, mimo że awansowała, żeby się lepiej do tych rozgrywek przygotować. Jak wy to widzicie?
Generalnie Grochów jest w ogóle z innej planety już w tej chwili.
Coś w tym jest.
Skupiamy się do końca na tej rundzie, zobaczymy, jak będzie wyglądała sytuacja kadrowa przede wszystkim u nas. I zobaczymy, no walczymy do końca, dzisiaj mamy mecz o 18, więc na tym się skupiamy.
To chyba jakiś ważny mecz nawet dzisiaj.
Zawsze jest ważne.
Zawsze jest ważny. Ale wy wyglądacie na taką drużynę, która chyba potrzebuje trochę czasu, żeby się rozkręcić, bo w tamtej rundzie wydaje mi się, że wyglądało to podobnie. Też ten początek był taki niemrawy, dopiero później zaczęliście jakby te zwycięstwa kumulować.
Też mało, mało, mało drużyn nas znało przede wszystkim, tak?
Kilka zwycięstw z rzędu. Mhm.
Także to było troszkę łatwiej. Teraz ktoś poznał się na nas i już wiedzą, że gramy w piłkę i już troszkę inne podejście jest do nas, prawda?
Jest trochę trudniej. No właśnie. A czego po dzisiejszym swoim występie się spodziewasz? Mówisz, że presja jest mniejsza, ale to nie jest tak, że jest mała, prawda?
Wynik musi być jakiś taki w miarę... Kapitan musi być zadowolony, no.
No pewnie, jakieś, przynajmniej te trzy cyfry, no przydałoby się, żeby były. Jak oglądałeś poprzednie odcinki, to można wyciągnąć w ogóle z tego jakieś wnioski, można się do tego jakoś przygotować. Na przykład dzisiaj rano jak wstałeś, to nie wiem, pożonglowałeś sobie?
Nie, absolutnie.
Nie.
Bawimy się. Co będzie, to będzie.
Bawimy się. Dobra, to życzę Ci powodzenia, no i zobaczymy, co z tego będzie.
Dzięki.
Oh, she's mighty fine, I said she's all mine, and nothing's gonna bring me down. She's mighty fine, I said she's all mine, and nothing's gonna bring me down.
Jajaj.
Oh, I got a sheet for my bed and a pillow for my head. I got a pencil full of lead and some water for my throat. I got buttons for my coat and sails on my boat. So much more than I needed before. I got money in the meter and a turbine.
I got legs on my chairs and a head full of hair. Pot in a pan and some shoes on my feet. I got a shelf full of books and most of my teeth. Two pairs of socks and a door with a lock. I got food in my belly and a license for my telly, and nothing's gonna bring me down.
Mogę? Możesz. Pięknie.
Oh, nothing. Oh, nothing. Oh, nothing. Nothing's gonna bring me down. I got a nice guitar and ties in my car. I got most of the means and script for the scenes. I'm out and about, so I'm in with a shout. I got a favorite chat, but better than that. Food in my belly and a license for my telly, and nothing's gonna bring me down. I better blow that hard, man. 2, 3, 4.
Pięknie.
Oh, I got a sheet for my bed and a pillow for my head. I got a pencil full of lead and some water for my throat. I got buttons for my coat and sails on my boat. So much more than I needed before. I got money in the meter and a turbo heater. Rolling on the road, gonna get sweeter. I got legs on my chairs and a head full of hair. Pot in a pan and some shoes on my feet. I got a shelf full of books and most of my teeth. Two pairs of socks and a door with a lock. I got food in my belly and a license for my telly, and nothing's gonna bring me down.
Ta wydaje się, że na pewno tak. I ta wydaje się, że też tak. Piotrek, jak liczę to sobie w pamięci, nigdy nie byłem dobry z matematyki, ale gdzieś tam chyba po 90 punktów już chyba będzie, 80-90. Nie jest źle, nie jest źle.
Nie wiem, to szkoda troszkę tych sam na sam, mimo wszystko. Tam bramkarz bardzo dobry, bardzo, bardzo dobry.
No wiesz, no okazuje się, że bramkarz po prostu bramkarza wyczuł, tak? No tak, bardzo dobrze Tomek bronił, ale fajnie strzał w karny w ciemno, idealnie, płaska piłka, nietrenowany.
Nietrenowany.
Jeden rzut rożny, szkoda, że tych poprzeczek, prawda? Ale ta odległość jednak jest taka bliska, że ciężko jest tę piłkę właściwie podciąć.
Tak, no mówię, to wszystko jest nietrenowane, więc tym bardziej
Ale bardzo dobrze, wiesz, bo znamy tutaj przypadki osób, które trenowały, świetnie wychodziły na treningach, a później się okazało, że tych punktów było jednak mało albo bardzo mało.
jasne.
Dwie konkurencje. Jak z tą żonglerką może być? Źle czy bardzo źle?
Jak z tym, powiedzmy, z rożnymi. Może jeden, może dwa, także może...
Aha. Ale widziałeś na przykład, nie wiem, czy oglądałeś ostatni odcinek z Sylwkiem Madejem, on miał bardzo dobrą taką technikę.
Tak, pasóweczką tak jakby.
Taką pasóweczką. Może to jest jakiś sposób, żeby...
Zobaczymy.
Zobaczymy. Dobra, to...
Zobaczymy. Mam nadzieję, że dożyję do karuzeli, także.
Okej, dobra.
She's all mine and nothing's gonna bring me down. Oh, she's mighty fine, I said she's gonna bring me down.
Dobra, tak.
She's mighty fine, I said she's all mine and nothing's gonna bring me.
No nie było źle. 4 to więcej chyba niż się spodziewałeś, co?
Więcej niż się spodziewałem, na pewno.
4, no to wydaje mi się, że jesteśmy bardzo blisko tych trzech cyfr.
Daj Boże.
To może być ta, wiesz, decydująca konkurencja, która właśnie nam powie, czy ty te trzy cyfry przeskoczysz, czy nie. Tego to w ogóle się chyba nie da trenować, chyba że na jakichś weselach, coś w tym stylu, prawda?
Ale dawno nie byłem.
Dawno nie byłeś, no to wiesz, zrobimy ci takie małe po prostu przygotowanie, bo termin weselny się zbliża.
Dobra. No, daj mi Boże, żeby coś tam się wydarzyło, tak.
<laughs> Urodziło? Dobra, to lecimy.
My feet, I got a shelf full of books and most of my teeth.
Raz,
Few pairs of socks and a door with a lock.
dwa,
I got food in my belly and a license for my telly, and nothing's gonna bring me down.
trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, połowa drogi, 9, <laughs> no widzę właśnie, 10,
Nothing's gonna bring me down. I got a nice guitar and ties in my car.
11,
I got most of the means and scripts for the scenes.
12,
I'm out and about, so I'm in with a shout.
13, 14, jeszcze, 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 jeszcze i lecisz, 15.
I got a favorite chat, but better than that. Food in my belly and a license for my telly, and nothing's gonna bring me down. I'm about to blow that.
Pięknie, pięknie, pięknie.
Zdarzyło.
Wcale nie było tak trudno, co?
No, powiedzmy tam, się zacznie kręcić to już.
No tak, no widzieliśmy właśnie, że po 8 czy 9 to już tak ten krok nie był taki pewny jak przy tych początkowych ruchach, prawda?
Tak. Szerzej niż tak.
Piotrek, ja tak jak mówię, liczę to, wydaje mi się, że te trzy cyfry właśnie pękły, to chyba możesz być siebie zadowolony.
Zawsze jest.
A dlaczego w ogóle jest tak, że z drużyny kanonierów ty przyszedłeś dzisiaj do naszego odcinka?
Fajna zabawa, fajna pamiątka.
No dokładnie, dokładnie.
Można się troszkę pokręcić.
Chyba w tych kategoriach trzeba to przede wszystkim odczytywać, prawda?
Jasne, że tak. Bawimy się na boisku, sobie nie odpuszczamy, ale tutaj jest czas, także.
A jakbyś mimo wszystko miał jeszcze kogoś ze swojej drużyny polecić? Jest tam jakiś techniczny zawodnik, który mógłby... Chociaż nie wiem, czy tu wiesz, technika jakby decyduje o tym, kto ma więcej punktów.
Na pewno Konrad Kułakowski, napastnik.
Mhm.
Na pewno Janek Wojtkowski, obrońca. I może Sebastian Kuśmirek.
No to będziemy ich sprawdzali.
Nominuję.
Które, <laughs> właśnie, a propos nominacji, możemy tak właśnie zrobić. Które miejsce by cię zadowoliło? Chyba wydaje mi się, że tak koło 6, 5 się zakręcić. Pierwsza dziesiątka na pewno.
W górnej części wolałbym być tabeli.
Dobra, to w takim razie życzę ci tego i na koniec sezonu, jeżeli chodzi o kanonierów, i na koniec, jeżeli chodzi o Turbofana.
Tak samo jak Kanonierzy.
Wielkie dzięki i do zobaczenia.
Dzięki śliczne. Dzięki.
With a shout, I got a favorite chat, but better than that. Food in my belly and a license for my telly, and nothing's gonna bring me down. I'm about to blow that hard, man. 2, 3, 4.